Kobieta siedzi na podłodze, płacze. Kot przechodzi obok niej, obojętny, zimny, jakby nic się nie stało. Ogon wysoko, głowa odwrócona. Ani jedno spojrzenie. To jest moment, w którym tysiące ludzi na całym świecie myślą dokładnie to samo. Mój kot mnie nie kocha. To stworzenie, któremu daję dom, jedzenie, bezpieczeństwo. To zwierzę, które głaszczę, o które dbam, które ratowałabym bez wahania. Ale ono po prostu odchodzi. Naukowcy przez dekady mówili nam, że to prawda, że koty są niezależne, że tolerują nas tylko dla jedzenia, że ich mózgi są zbyt prymitywne, żeby kochać tak jak psy. Ale w 2024 roku wszystko się zmieniło. Zanim przejdziemy dalej, zapisz się na kanał. Musisz usłyszeć, co odkryto. Uniwersytet w Oregonie. Laboratorium Biologii Behawioralnej. Dr Kristin Vitale prowadzi eksperyment, który zmieni wszystko, co myśleliśmy o kotach. Nie jest to zwykłe badanie. To test stosowany do ludzkich niemowląt. Test przywiązania. Procedura jest prosta, ale brutalna w swojej szczerości. Kot zostaje ze swoim opiekunem w pokoju przez 2 minuty. Potem opiekun wychodzi. Kot zostaje sam. Wreszcie opiekun wraca. To, co dzieje się w tym momencie, ujawnia prawdę. Kamery rejestrują wszystko. 89 kotów bierze udział w eksperymencie. Naukowcy nie spodziewali się tego, co zobaczą. 65% kotów wykazuje coś, co nazywa się bezpiecznym przywiązaniem. To dokładnie ta sama forma więzi, którą mają ludzkie dzieci z rodzicami. Kiedy opiekun wraca, koty nie uciekają, nie ignorują, podchodzą, trą się o nogi, mruczą, szukają kontaktu. To nie jest tolerancja, to nie jest manipulacja, to jest miłość. Ale są też koty, które reagują inaczej. 35% wykazuje niepewne przywiązanie. Kiedy opiekun wraca, te koty są zdezorientowane. Chcą być blisko, ale jednocześnie unikają kontaktu. Są przestraszone. To nie jest wina kotów. To ślad tego, co przeżyły wcześniej. Zaniedbanie, trauma, brak stabilności. Ich mózgi nauczyły się, że ludzie nie są bezpieczni, ale nawet te koty próbują, nawet one chcą kochać. Pytanie brzmi, dlaczego przez tyle lat nie widzieliśmy tego? Problem nie leży w kotach. Problem leży w nas. Ludzie przez tysiąclecia obserwowali koty przez pryzmat psów. Psy skaczą, szczekają, machają ogonem. Ich miłość jest głośna, oczywista, niemożliwa do zignorowania. Koty nie działają w ten sposób. Ich język jest subtelny, cichy, niewidoczny dla tych, którzy nie potrafią go rozpoznać. I przez całe życie myśleliśmy, że ta cisza oznacza obojętność. Ale nauka pokazuje coś innego.
Koty rozwinęły specyficzny sposób komunikacji tylko dla ludzi. Nie dla innych kotów, tylko dla nas. Dorosłe koty nie miauczą do siebie nawzajem. To zachowanie, które rozwinęły wyłącznie po to, żeby rozmawiać z nami. Każde miałknięcie jest dostosowane, modulowane, zmieniane w zależności od sytuacji. Kot głodny miauczy inaczej niż kot, który chce uwagi. Inaczej brzmi kot przestraszony, inaczej kot szczęśliwy. Nauczyły się tego przez 10 tysięcy lat życia obok nas. Dr John Bradshaw z Uniwersytetu w Bristolu spędził 20 lat na badaniu kotów. Jego odkrycia są jednoznaczne. Koty widzą nas jako część swojej rodziny, ale nie widzą nas jako przywódców stada, tak jak psy widzą swoich opiekunów. Widzą nas jako większe koty, równych sobie, ale większych. I traktują nas dokładnie tak, jak traktowałyby swoją matkę. Trą się o nasze nogi. To gest, który kocięta wykonują wobec matki. To nie jest prośba o jedzenie, to wyrażenie przywiązania, bezpieczeństwa, miłości. A jest jeszcze coś, co większość ludzi całkowicie ignoruje. Wolne mruganie. Kiedy kot patrzy na ciebie i powoli zamyka oczy, a potem je otwiera. To nie jest znudzenie, to nie jest senność. To jest kot, który mówi: ufam ci, kocham cię, jesteś bezpieczny. W świecie dzikich kotów zamknięcie oczu w obecności innego zwierzęcia oznacza śmierć. Oznacza, że jesteś bezbronny. Kiedy kot robi to przy tobie, mówi ci coś fundamentalnego. Oddaje ci swoje życie. Karen McComb z Uniwersytetu w Sussex przeprowadziła eksperyment. Ludzie, którzy otrzymywali wolne mrugania od kotów, instynktownie odpowiadali tym samym gestem. I koty reagowały. Stawały się bardziej przyjazne, bardziej otwarte, bardziej skłonne do kontaktu. To jest język. Prawdziwy, funkcjonujący język między dwoma gatunkami. Ale to dopiero początek. Jest coś jeszcze bardziej szokującego. Kot przynosi ci martwą mysz. Kładzie ją przed drzwiami. Możesz czuć wstręt, możesz wyrzucić ją z obrzydzeniem, ale to, co właśnie się stało, jest jednym z najczystszych aktów miłości, jaki zwierzę może wykonać. Koty są samotnymi myśliwymi. Nie dzielą się jedzeniem w naturze. Każdy posiłek jest walką o przetrwanie, ale kiedy kot przynosi ci swoją zdobycz, łamie ten fundament. Mówi ci, jesteś częścią mojej rodziny, musisz jeść, musisz przeżyć. Badania pokazują, że koty częściej przynoszą prezenty ludziom, z którymi mają silniejszą więź emocjonalną. To nie jest przypadek, to nie jest instynkt, to jest wybór. Świadoma decyzja, żeby podzielić się czymś cennym. W ich języku to jest deklaracja miłości równie silna jak każde ludzkie wyznanie. A teraz jeszcze bardziej kontrowersyjne odkrycie.
Brzuch. Kiedy kot przewraca się i pokazuje ci brzuch, większość ludzi myśli, chcę, żebym go pogłaskał, i próbują, i zostają podrapani, i myślą, kot mnie nie lubi. Ale to fundamentalne niezrozumienie. Brzuch jest najbardziej wrażliwą częścią ciała kota. Wszystkie organy wewnętrzne są tam chronione tylko cienką warstwą skóry i mięśni. Pokazanie brzucha drapieżnikowi oznacza pewną śmierć. Kiedy kot pokazuje ci brzuch, nie prosi cię o dotyk. Mówi ci, ufam ci na tyle, żeby pokazać ci moją największą słabość. To akt czystego, bezbronnego zaufania. Dr Mikel Delgado, ekspert w dziedzinie zachowań kotów, wyjaśnia to jasno. Większość ludzi źle interpretuje sygnały kotów, ponieważ oczekują zachowań typowych dla psów. Pies przewraca się na plecy i chce masażu brzucha. Kot przewraca się i pokazuje ci, że jest całkowicie spokojny, całkowicie bezpieczny, że wie, że ty go nie skrzywdzisz. Jeśli spróbujesz go dotknąć, zareaguje obronnie, ponieważ brzuch to obszar, którego nigdy nie należy dotykać bez wyraźnej zgody. Ludzie przez lata nie rozumieli tego. Nazywali koty zdradliwymi, nieprzewidywalnymi, ale koty były cały czas konsekwentne. To my nie słuchaliśmy, nie patrzyliśmy, nie rozumieliśmy języka, który próbowały nam przekazać. Jest jeszcze jeden element tej układanki. Element, który zmienia wszystko. Mózg. Naukowcy przez dziesięciolecia uważali, że koty mają prostsze mózgi niż psy, że są mniej inteligentne, mniej emocjonalne, mniej zdolne do złożonych uczuć. Ale technologia zmieniła nasze możliwości. Skanowanie mózgu kotów za pomocą rezonansu magnetycznego ujawniło coś zdumiewającego. Struktury odpowiedzialne za emocje w mózgu kota są niemal identyczne z tymi w ludzkim mózgu. Obszar zwany korą limbiczną, odpowiedzialny za emocje takie jak miłość, strach, radość i smutek, funkcjonuje u kotów w sposób porównywalny do ludzi. Dr Paul Zak, neuroekonomista, który badał hormon oksytocyny, przeprowadził eksperymenty na kotach. Oksytocyna to hormon przywiązania. Ten sam hormon, który sprawia, że matki kochają swoje dzieci. Ten sam hormon, który sprawia, że zakochujemy się w partnerach. Kiedy koty wchodzą w interakcję ze swoimi opiekunami, poziom oksytocyny w ich organizmach wzrasta o 12%. To mniej niż u psów, które wykazują wzrost o 57%. Ale to wciąż znaczący wzrost. To wciąż dowód na to, że koty odczuwają chemiczną reakcję miłości. Ale jest coś, czego liczby nie pokazują. Koty są zwierzętami bardziej niezależnymi niż psy. Ich przodkowie byli samotnymi myśliwymi. Nie żyły w stadach. Nie rozwinęły struktury społecznej opartej na hierarchii i współpracy.
Fakt, że koty w ogóle rozwinęły zdolność do przywiązania się do ludzi, jest ewolucyjnym cudem. Nie miały powodu, żeby to robić. Ich przetrwanie nie zależało od ludzi w taki sposób, jak przetrwanie psów. A jednak wybrały nas. To nie była koewolucja, jak w przypadku psów. Psy były aktywnie hodowane przez ludzi przez tysiące lat, żeby były posłuszne, lojalne, przywiązane. Koty się nie poddały temu procesowi. Koty pozostały dzikie, ale gdzieś w ich genetyce, w ich mózgach, w ich duszach coś się zmieniło. Zaczęły widzieć w nas coś wartościowego. Nie jako narzędzie do przetrwania, ale jako towarzyszy, jako rodzinę. Profesor Dennis Turner z Uniwersytetu w Zurychu spędził 40 lat na badaniu relacji między kotami a ludźmi. Jego wniosek jest prosty, ale przełomowy. Relacja między kotem a człowiekiem jest obustronnym wyborem. Kot nie musi cię kochać, ale jeśli to robi, to dlatego, że zdecydował się to zrobić. Ale jeśli to wszystko jest prawdą, dlaczego tak wiele osób czuje, że ich koty ich nie kochają? Odpowiedź jest brutalna. To nie jest wina kotów. To jest nasza wina. Większość ludzi nie potrafi rozpoznać miłości kota, ponieważ nie rozumie jego języka. Proszą o coś, czego koty nie mogą dać. Oczekują zachowań, które są nienaturalne dla gatunku. I kiedy koty zachowują się jak koty, ludzie czują się odrzuceni. Weź przytulanie. Większość ludzi kocha przytulać swoje koty, ściskać je, trzymać blisko. Ale dla kota to nie jest akt miłości. To jest ograniczenie. Drapieżnik trzymający ofiarę. Przez miliony lat ewolucji koty nauczyły się, że bycie unieruchomionym oznacza śmierć. Kiedy trzymasz kota, który się szarpie, nie jest to dlatego, że cię nie lubi. Jest to dlatego, że jego mózg krzyczy: uciekaj, jesteś w niebezpieczeństwie, musisz się uwolnić. Ale są koty, które tolerują przytulanie. Nawet je lubią. Jak to możliwe? To zależy od wczesnej socjalizacji. Kocięta, które były delikatnie trzymane i głaskane przez ludzi w pierwszych tygodniach życia, uczą się, że ludzki dotyk jest bezpieczny. Ich mózgi przeprogramowują ten instynkt. Ale kocięta, które nie miały tego doświadczenia, mogą nigdy nie polubić przytulania. I to nie oznacza, że nie kochają. To po prostu oznacza, że kochają inaczej. Badania przeprowadzone przez dr Daniele Ramos z Uniwersytetu w São Paulo pokazują, że koty, które mają kontrolę nad interakcjami, są szczęśliwsze i bardziej przywiązane do swoich opiekunów. Kiedy ludzie pozwalają kotom podchodzić, kiedy chcą.
Kiedy pozwalają im odejść, kiedy chcą. Kiedy nie zmuszają ich do kontaktu. Te koty wykazują wyższy poziom przywiązania, wyższy poziom zaufania, wyższy poziom oksytocyny. Problem polega na tym, że ludzie interpretują tę niezależność jako obojętność. Myślą, jeśli mój kot nie przychodzi do mnie cały czas, to znaczy, że mnie nie kocha. Ale to nie jest prawda. Kot, który przychodzi do ciebie, kiedy sam tego chce, pokazuje większe zaufanie niż pies, który przychodzi, ponieważ został wytrenowany, żeby to robić. Wybór jest silniejszy niż posłuszeństwo. Istnieje też kolejny element, który większość ludzi całkowicie pomija. Stres. Koty są zwierzętami niezwykle wrażliwymi na zmiany. Przeprowadzka, nowy członek rodziny, zmiana rozkładu dnia. Wszystko to może sprawić, że kot stanie się bardziej wycofany, ale to nie oznacza, że przestał cię kochać. Oznacza to, że próbuje poradzić sobie z przeciążeniem emocjonalnym i wtedy zaczyna się najważniejsza część. Jeśli chcesz wiedzieć, czy twój kot cię kocha, musisz przestać pytać w ludzkim języku. Musisz zacząć patrzeć w języku kota. Obserwuj. Kiedy siedzisz na kanapie, czy kot siada w tym samym pokoju? Niekoniecznie na tobie. Może na krześle po drugiej stronie pokoju. Ale jest tam, w twojej obecności. To jest miłość. Kot, który chce być w tym samym pomieszczeniu co ty, nawet jeśli nie ma z tobą bezpośredniego kontaktu, mówi: lubię być blisko ciebie. Jesteś częścią mojego bezpiecznego miejsca. Obserwuj ogon. Kiedy kot podchodzi do ciebie z ogonem uniesionym do góry, to znak powitania. To gest, który kocięta wykonują wobec matki. Jeśli koniec ogona jest lekko zakrzywiony, to jeszcze silniejszy znak przywiązania. To kot mówiący: cieszę się, że cię widzę. Obserwuj, gdzie kot śpi. Czy śpi w pobliżu ciebie? Może u stóp łóżka, może na krześle obok biurka, gdy pracujesz. Sen to najbardziej wrażliwy moment dla każdego zwierzęcia. Kot, który wybiera spanie w pobliżu ciebie, mówi: ufam, że mnie ochronisz. Wierzę, że jesteś bezpieczny. A przede wszystkim słuchaj, nie słów, ale brzmienia. Mruczenie nie zawsze oznacza szczęście. Koty mruczą również, kiedy są przestraszone lub ranne. To mechanizm samoleczenia. Ale mruczenie w twojej obecności, kiedy kot jest spokojny, to znak głębokiego zadowolenia. To dźwięk, który kocięta wydają przy matce podczas karmienia. To dźwięk bezpieczeństwa, domu, miłości. Badania z 2024 roku zmieniły wszystko. Dowody są niezbite. Koty kochają. Może nie tak głośno jak psy, może nie tak oczywiste, ale ich miłość jest równie realna, równie głęboka, równie prawdziwa.
Problem nigdy nie leżał w kotach. Problem zawsze leżał w nas. W naszej niezdolności do słuchania, do patrzenia, do rozumienia języka, który jest inny niż nasz własny. Więc następnym razem, gdy twój kot przejdzie obok ciebie bez słowa, pamiętaj, to nie jest obojętność. To jest kot, który wie, że jesteś tam, który czuje się wystarczająco bezpiecznie, żeby nie musieć cię sprawdzać co sekundę. To jest zaufanie, a zaufanie jest najczystszą formą miłości, jaką można dostać od dzikiego zwierzęcia, które wybrało cię jako rodzinę. Twój kot cię kocha. Zawsze kochał. Po prostu mówił to w języku, którego nie rozumiałeś. Do teraz.